Będę z wami szczery. Zawiodłem was. No po prostu was zawiodłem. Miałem wszelkiego rodzaju nowinki energetyczne testować tutaj na kanale, prawda? No i niestety was w tym zawiodłem, dlatego że ostatnio Black wyszedł z dwoma Blackami. Nie wiem nawet w sumie, co to za seria była i tak dalej, więc dlatego wiecie, no cóż. Nie udało mi się ich znaleźć. We wszystkich możliwych żabkach, jakich byłem, one po prostu zniknęły. Po prostu straciłem wszelką nadzieję, że je znajdę. No i cóż, spodziewaliście się tutaj recenzji, co nie? No niestety, moi drodzy, no nie mam dla was dobrych wieści. Nie mam ich. Po prostu ich nie mam, więc dlatego widzimy się następnym razem przy okazji, nie wiem tam czego, nie wiem <laughs> jakby, kurde. Weź to zachowaj powagę, okej? Od czego ma się widzów? Od czego ma się widzów, którzy przyślą ci te dwa odpowiednie smaki? W ogóle dzięki wielkie, kultywujący, ratujesz mi naprawdę moje 4 litery i to poważnie. Przed anarchią na moim kanale. Nie muszę nic więcej mówić. Siemano ekipo, witam was serdecznie, te dwa brakujące blaki. W ogóle Dragon Fruit Winogrono plus... Co my tutaj mamy? Poziomka i rabarbar. Dobra. Na początku myślałem, że to będą dwa takie, wiecie, ala drinkowe napoje, ale jednak mamy tutaj dwa normalne napoje energetyczne. I co? Bardzo długo ta batalia trwała, żeby w końcu dorwać te dwa skurczydziady, żeby je w końcu przetestować. Naprawdę, jeszcze raz ci dziękuję, kultywujący, za tak miłą niespodziankę i tak miłą niespodziankę w postaci innych napojów, które też się tutaj pojawią. Nie ma, że nie. Winogrono, czy to jest bodajże poziomka i rabarbar? To winogron. Z racji takiej, że moi drodzy, winogrono jest jednak troszeczkę bardziej popularne od właśnie tego... O, tutaj się wgniotło, nic się nie dzieje. Jest troszeczkę bardziej popularne od rabarbaru i od poziomki. Nie wiem, kurde, czemu... Ja jestem po prostu podekscytowany. Musicie mi przyznać, że ja bardzo już naprawdę traciłem nadzieję, żeby w końcu te napoje przetestować. Ogólnie mamy tutaj design taki bardzo podchodzący pod Blacka Takiego jednego. Bardzo miłego w ogóle ostatnio Bambus się chwalił. Nieważne, na Discordzie będziecie wiedzieli wszystko. Na temat życia moich widzów, na temat życia moich modów i tak dalej. No po prostu, co tam się dzieje ostatnio, to jest po prostu śmiechawica, to mało powiedziane. Ale no co to za słowo w ogóle? Wszędzie słyszycie na temat tego. No to kurde, no co wy jeszcze, kurde, YouTube? Co wy jeszcze chcecie od nas, twórców, od tego słowa, okej? Równie dobrze mógłbym powiedzieć, że to jest płeć. O płci żeńskiej. Dobra, nie pogrążaj się, Sytar. Po prostu przejdźmy tutaj do składu, do wartości odżywczych. Jest azorubina. Bardzo ładnie, bardzo. No ja wiedziałem, że to nie może być, kurde, w 100% tak wiecie, po mojej myśli. To jest jednak Foodcare, to jest jednak Black. Woda, cukier, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, tauryna, aromaty, regulator kwasowości, cytryniany sodu, kofeina, substancja słodząca, sukraloza, stabilizator, guma arabska i barwnik, azorubina. Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, najlepiej spożyć przed datą i partii produkcyjnej, a witaminy niacyna B6, B12, bo mała puszka, no to wiadomo. Nie za dużo witamin, żeby ludzie nie narzekali, że za dużo witamin, co nie? 55 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 11 gramów węglowodanów i tyle samo cukrów, jeżeli mnie pamięć nie myli z moich poprzednich obliczeń. Żadnego białka, 15 setnych grama. Kurde. Dobra, poddaję się, zaraz wracam. Dobra, jakbym miał wam to w skrócie powiedzieć, zauważyłem, że te blaki mają te same wartości odżywcze co Crazy Wolfy. I tutaj miałem już takie jedno bardzo małe podejrzenie, czy my na pewno nie mamy jednego dystrybutora tych po prostu Blacków i Crazy Wolfów, ale nie, no gdzie tam niemiecki brand do polskiej firmy? W życiu! Tak więc co, 6 mg niacyny, 525 tysięcznych miligrama witaminy B6 i 95 setnych, dobrze mówię? Tak, dobrze mówię, mikrograma witaminy B12. Poziomka, rabarbar, w ogóle jak to jest z wartościami odżywczymi? Tak to jest, że mamy tutaj wszystko. Dobra, czyli tutaj mamy ustępstwo od w ogóle co tam Foodcare. Dobra, jest Foodcare, czyli mamy tutaj ustępstwo od normy. Dobra.
Dobra, jeżeli chodzi o Foodcare, to moje zdanie na temat ich winogrona znacie. Jeżeli oglądaliście arbuzowo-winogronowego Blacka Zero Sugar Added. No, według mnie po prostu oni mają dobre to winogrono i złego arbuza. Tak ja wtedy się wypowiedziałem. No to też trochę było czasu temu. I powiem wam, że teraz tych energetycznych nowości nie wychodzi za dużo i bardzo dobrze, chociaż ostatnio wymyślili, kurde, na takiej podstawie jednego dinowego napoju, Tiger wymyślił dwa nowe napoje. Jeżeli uda mi się je zdobyć, to oczywiście zrobimy teścik, nie ma że co. Ogólnie mamy też bardzo dużo takich produktów od innych firm, wiecie, mamy Fire Upa Dragon Fruit Winogrono. Z tego co pamiętam, był jeszcze jakiś o smaku jeszcze winogrona i smoczego owocu, ale nie mogę sobie przypomnieć marki, ale jest jeszcze jeden smak winogrono smoczy owoc, ale nie. Czyli to tylko mi się przywidziało. No dobra. Ale już idąc w kwestii zapachowej, mamy tutaj do dyspozycji naprawdę solidne winogrono w zapachu, bardzo przypominające dzika. Co do smoczego owocu, no czuję też taki jakiś inny zapach, właśnie taki podchodzący pod smoczy owoc, taki wiecie, jaki czułem przy, dajmy na to, o właśnie może ten Tiger smoczy owoc mi się skojarzył z tym, że był jeszcze jakiś inny smak winogrono smoczy owoc, a mi chodziło właśnie o Tigera, który był tylko i wyłącznie smoczo-owocowy, w sumie pitahajowy w smaku, więc dlatego no mi się to skojarzyło, więc no kurde, wiecie, no, błędy się zdarzają, no kurde, co ja na to mogę powiedzieć? Przyjemny zapach, nie mogę powiedzieć, że nie. Dobra, kolorystycznie, z tego co widzę azorubina, czyli możemy mieć albo ciemny właśnie taki winogronowy kolor, albo właśnie taki czerwony, albo różowy. Niezależnie od tego co powiecie, może być to również różowy kolor. Tak, azorubina. No co ja mogę powiedzieć innego? No dobra, no trzeba spróbować, moi drodzy, w takim razie. Dobra. Tyle czasu cię szukałem, tyle czasu nie mogłem się doczekać testu tego napoju. Jak będzie w prawdzie, to przekonajmy się.
Ty, porządna robota, powiem wam, moi drodzy, porządna robota. Już patrzę tak, gdzie ja bym to ustawił, ale mówię wam, porządna robota. Bardzo dużo smaku winogrona. Jest też wyczuwalny smoczy owoc jak najbardziej. I to też w taki, nie powiem, że bardzo narzucający się sposób, czyli wiecie, najpierw dostajecie winogron, a potem to odstępuje i zostaje smoczy owoc, jak było przy przypadku Fire Upa. Przy Fire Upie było po prostu więcej smoczego owocu, aniżeli tutaj. Ale jako że fakt jest taki, że jest tutaj on wyczuwalny, no to już nas to stawia w takiej sytuacji, że jednak wiecie, no, mamy tutaj porządny napój, co nie? Ale dobra. Fakt faktem jest taki, że jest to chyba atak na drugie miejsce. Bo jednak mi się wydaje, że ten Black lepiej mi po prostu smakuje od Fire Upa. Bo jak przy Fire Upie, ja tam pamiętam, mówiłem, że to jest tam 75% smaku winogrona i 25% smaku smoczego owocu, czy nawet więcej, czy mniej. Tak tutaj powiedziałbym, że to jest takie 85 do 15, jeżeli chodzi o winogrono i smoczy owoc. I chyba lepiej, żeby winogrono bardziej było właśnie tak wyczuwalne na swój sposób, aniżeli sama pitaja. Ale też podchodzący pod taki typowy napój winogronowy. Nie taki stuprocentowy, co nie, tak jak było przy przypadku Dzika Grape, ale kurde właśnie taki z górnej półki cukierki wymieszane z takim napojem winogronowym, oczywiście z ciemnych winogron. I to w całości naprawdę jeszcze dosmaczone tym smoczym owocem, no panowie. Foodcare chyba znowu zaczyna dobre napoje robić, a potem spróbuję tej różowej pantery, czy nawet nie, dzikiej pantery. I kurde, okaże się, że no znowu moje zamiłowanie do tej firmy pójdzie o tak. No moi drodzy, ja coś czułem, że Black, jeżeli chodzi o winogrono, to nie zawiedzie. Dlatego, że jak mówiłem, przy tym arbuzie winogron, to winogron było naprawdę dobre, ale ten arbuz był tragiczny. No po prostu chciałem dać temu dobry wynik, ale no nie dało rady.
Potem wyszedł ten drugi Zero Sugar Added, w ogóle w tym nowym designie, z tego co zauważyłem, bo w Żabce jak ostatnio byłem, to było dużo tych blacków. O właśnie z tym napisem Zero Sugar Added dodanym. Nieźle się bawią w tym foodcarze. Po prostu nieźle się bawią. Aż mi rankingi spadły. Widzimy się następnym razem. Zobaczymy, jak ta dzika pantera się sparuje z tymi wszystkimi truskawkami, poziomkami, nawet z tymi rabarbarami. Streszczaj się po prostu, Sytar, i nagrywaj tego drugiego blaka. Tak? Tak.